Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim pierwszym filmiku z serii zdrapek Lotto. Na sam początek zdrapiemy sobie trzy zdrapki, w sumie premierowo pięćset tysięcy w banku. Zobaczymy, co nam dzisiaj wpadnie. Trzy zdrapeczki po dziesięć złotych za trzydzieści złotych. Dzisiaj była właśnie ich premiera. Zaczynamy. I mam zdrapki o numerze cztery, dwadzieścia jeden i dwadzieścia cztery. Zobaczymy. Wygrywające liczby. Yy, mamy, zdrapujemy. I nie powiedziałem wam jeszcze, jeśli trafimy na złoto, to mamy razy jeden, a jeśli na bank, to podwajamy kwotę. I lecimy. Wygrywające liczby to dwadzieścia trzy, trzydzieści cztery, pięć, osiemnaście i piętnaście. I zobaczymy. Mamy dwadzieścia cztery, trzynaście, obok siedem, dwa i dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden, trzydzieści osiem, osiemnaście, dziewięć, czterdzieści. Niestety nie ma. Lecimy dalej. trzydzieści dziewięć, czternaście, trzydzieści trzy, trzy i trzydzieści pięć. Niestety nie ma. I ostatnie dwanaście, siedemnaście, dziewiętnaście i trzydzieści. Niestety przegrana. Zobaczymy jeszcze kontrolne. Nie wiem, gdzie one tutaj są. Tutaj mamy... Nie. Coś jest. Coś jest. Coś my pominęli. dwadzieścia cztery, trzynaście, siedem, dwa, dwadzieścia pięć, jeden, trzydzieści, a osiemnaście mamy. Proszę zobaczyć, mamy osiemnaście. I uwaga, uwaga, mamy dziesięć złotych. Dalej dziewięć, czterdzieści, dziewięć, czternaście, trzydzieści trzy, trzy, trzydzieści pięć, dwanaście, siedemnaście, dziewiętnaście i trzydzieści. Tak jest. Mamy zwrocik. Mamy zwrocik. Jeszcze zobaczę, bo coś mi tutaj nie pasuje, ale, ale chyba, chyba jest tyle. Chyba jest tyle. Tak. Tak. Mamy pierwszy zwrocik. Zdrapka numer cztery. Teraz zdrapka numer dwadzieścia jeden. Zobaczymy, co przyniesie. Wygrywające liczby to trzydzieści jeden, trzydzieści dziewięć, trzydzieści pięć, siedem, szczęśliwa siódemka i trzydzieści, i trzydzieści, i trzydzieści. I lecimy. Dwójeczka, jedyneczka, trzydzieści dwa, obok, trzydzieści trzy, po środku, dwadzieścia dwa, pudło, jedenaście, trzydzieści osiem, dwadzieścia siedem, osiem, pięć. No niestety brak. No chyba że znowu coś przegapiłem. szesnaście, czterdzieści, piętnaście, trzydzieści siedem, sześć, obok, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, trójeczka, dwadzieścia dziewięć, no odyszkę i numer trzynaście. Jak dobrze widziałem, chyba przegrana. Jeszcze zobaczymy kontrolne. Tak jest. Trzy różne. Przegrana. I ostatnia zdrapeczka. Czy tutaj Iwi nam przyniesie szczęście? Zobaczymy, liczę na to. Chociaż już z dyszki jestem zadowolony jak na sam początek. Więc zobaczymy. Zdrapka o numerze dwadzieścia cztery. Lecimy. I wygrywające liczby to dwa, czternaście, trzydzieści sześć, trzydzieści dziewięć i dziewięć. I dziewięć. I zobaczymy teraz, co nam przyniesie los. I trzynaście. I siódemeczka. No kurczę, poprzednia zdrapka, jakby była siódemeczka, to by była wygrana. No niestety. jedenaście. I dziewiętnaście. I dwadzieścia sześć. Znowu dyszkę, różnica. I jedyneczka. I dwadzieścia osiem. I trzydzieści osiem obok. I trzydzieści. I trzydzieści siedem obok.
dwadzieścia jeden oczko, ale niestety nie dla nas. I piąteczka. osiemnaście, siedemnaście, trzydzieści pięć obok. Niestety. Ostatnie szanse. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery, czterdzieści obok i ostatnia szansa. trzydzieści dwa. Niestety brak wygranej. Jeszcze dla pewności zobaczymy kontrolne. Tak jest. Trzy różne. Więc tak, na trzy zdrapeczki premierowe jedna nam oddała zwrocik, czyli trzydzieści dyszka zwrotu, dwadzieścia na minusie, więc w moim odczuciu nie jest źle jak na sam początek, a będzie lepiej. Będę się starał Wam wrzucać filmy z serii zdrapek lotto e, przynajmniej raz w tygodniu, może częściej. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc życzę wszystkim miłego dnia. Zdrapujcie, wygrywajcie. Cześć.